Chciałem powiedzieć, witamy kolejny piękny poranek, ale, ale na tej muzułmańskiej ziemi to ja się chyba nigdy nie wyśpię. Moje obozowisko. Miejscowość Sinop na półwyspie. Tam gdzieś dalej Samsun. No nie, nie wyśpię się przez tych islamistów cholernych. Budzą mnie w środku nocy tymi meczetami. W ogóle e, mój ten prezent, e, on tak znajomo pachnie. I sobie właśnie zdałem sprawę z tego, że mój prezent pachnie jeszcze kimą nad Bajkałem. Bo ostatni raz go używałem nad Bajkałem, to potem już nie. No i właśnie się zorientowałem, że w sumie to od czasu tego obozowania to jest lekko dziurawy, bo go lekko poprzepalało. Także lepiej, żeby mnie deszcz nie złapał. Pokażę, jak wygląda cała konstrukcja. A więc tak. Jesteśmy nad Morzem Czarnym. Mój paranamiot <laughs> zrobiony z kija znalezionego po drodze. Z jednej strony. Paru kamieni. I tyczki od, od kamery z drugiej. Morze Czarne. Najbliższa okolica. Niczego sobie okoliczności. Ludzi nie ma, święty spokój. Tak to można obozować. Chyba sobie jeszcze trochę poleżę, coś czuję na słoneczku. Trochę poodpoczywam. Bo naprawdę, no nie wyspałem się, znowu się nie wyspałem, cholera jasna. Niby wstawanie bez budzika, a tu o, jeden budzik, trzecia czterdzieści, tam gdzieś jest, tam gdzieś był drugi budzik, czwarta. Składam obozowisko, wietrzę się i szykuję się do wymarszu, tymczasem pada moja druga żelazna racja. W czym problem? Otóż dowiedziałem się przed wyjazdem, że jeżeli wieczko jest wypukłe, to znaczy, że w środku zaszły procesy tlenowe i podobno taka konserwa się do jedzenia nie nadaje. Z reguły jak sobie wybieram żelazną rację na podróż, to staram się kupić taką konserwę, którą trzeba sobie otworzyć, ale jakimś otwieraczem, a nie od zawleczką. Bo takie konserwy są dużo pewniejsze.
Więc ogólnie właśnie straciłem żelazną rację. Znałem, że w końcu muszę to zrobić, no bo to jest tak, że tłukę się nad tym morzem, tłukę, tłukę i w końcu się w nim ani raz nie wykąpałem. Wieczorem się okaże, że jest złe miejsce, albo że czasu nie ma, albo że coś tam. Yy, więc czas się w końcu w tym morzu wykąpać. Przez to wycie od kilku dni chodzę niewyspany. Powiecie, nietolerancyjny. Nie. Ja po prostu stwierdzam fakt. Stwierdzam fakt, iż przez to wycie chodzę niewyspany. Allah Akbar. Allah Akbar. Akbar, Allah. Tragedia. Przerwanie snu w tej kluczowej fazie odpoczynku w środku nocy to coś, co absolutnie potem powoduje, że ja już jestem wyjęty z całego dnia. Ja nie wiem, oni to chyba robią celowo. Nie dość, że się nie wyspałem, to jeszcze staje jeden pajac, stanie drugi pajac, po to, żeby im wytłumaczyć, że on do Samsunu nie jedzie. I to jeszcze po turecku, gdzie najpierw się pyta, skąd jestem, potem czy mówię po angielsku, a potem napieprza dalej po turecku. Pytam się, to do, dokąd on jedzie, palcem pokazuje, on, on zamyka mapę i nie. W ogóle co za, co, co za sytuacja jakaś chora. Chyba mam przyjaciela. Skąd to wiem? Tu sobie stoję, łapię stopa. Za mną Morze Czarne. Przede mną jakaś chałupa i nagle koleś woła: hello, come. No to idę. Masz zimną wodę, masz ciasteczko. Gość mi ratuje zad naprawdę, a morale na pewno. No to czas się zawijać. Merci.
Oo, bu ne? Oo, ho, ho, ho.
Posiedziałem chwilę, zjadłem ciastko, napiłem się zimnej wody, uzupełniłem zapasy wody, które już mi się kończyły. Aktualnie jestem w posiadaniu czterech litrów wody w plecaku. Tutaj nie ma co się bawić w zrobienie napisów za bardzo. Tylko trzeba łapać stopa i pokazywać im, że prosto. A jak skręcają gdzieś na bok, to wysiadać. Cała filozofia. Idzie mi to jak krew z nosa. Dwa spostrzeżenia. Jedno jest takie, że tutaj po tych drogach Mało który samochód jest prowadzony przez jednego człowieka. Jak na osiemdziesięciomilionowy naród, taki ruch na głównej drodze wzdłuż wybrzeża to niewielki. Drugie spostrzeżenie jest takie, że jest pewna grupa ludzi, którzy w momencie, kiedy mnie identyfikują jako kogoś nie mówiącego w języku tureckim, automatycznie mówią nie, sorry, nie. Po prostu się, nie wiem, boją się.
Adres Gülsan Sanayi Sitesi İlk Adım Bulvarı numara yirmi dört Journey Esnaf Sanatkarlar Sicil Müdürlüğü Çapraz.
Spotkałem imama. Na szczęście, w odróżnieniu od tego z Jakucka, nie pytał się mnie, czy mam Allaha w sercu i nawrócić mnie nie próbował. No i jestem w mieście i mówię, pozostaje się modlić, żeby mnie z niego wywiózł. Bośmy się dogadywali, że on ma jechać za ten cały Samsun. A tymczasem wysadził mnie w centrum i powiedział mi, że no on jedzie, ale dopiero jutro. Super. Szybka inwestycja w morale, czyli bananowe wafelki, które jadą ze mną yy, z Karasu. Najpierw ta klientka w tych fikuśnych butach na obcasach i teraz konstatacja. Szlajam się po Turcji i szlajając się po Turcji, jedyne czego mogę być pewien, to jest to, że nie zobaczyłem tu ani jednej kobiety, która w jakiś sposób przykułaby moją uwagę. A jestem pod wielkim centrum handlowym Piazza. Naprawdę nie ma się na co pogapić. Ja już chyba rozumiem, dlaczego tak się za tymi naszymi blondynkami uganiają. Nie dość, że to ładne, bo Słowianki, to jeszcze blondynki, czyli wyjątkowe. A tutaj jakby się ta kobieta nie pofarbowała, to blondynką nigdy nie będzie. Nie chciałbym w tym miejscu deprecjonować naszych brunetek, szatynek i rudych. Tak mi się po prostu skojarzyło, bo raz yy, trochę się słyszy a propos tego, yy, jakie jest wzięcie u blondynek w krajach arabskich. To raz, a dwa, yy, jest tutaj pewna grupa kobiet, która usilnie próbuje zafarbować się na blond. Jakby to robiły, to im to nie wychodzi. Jednej się prawie udało, ale jak podeszło tak bliżej, się przyjrzałem, to... Eh, to nie. To jednak nie to. Turkom się coś popieprzyło, że z, ze znakami, więc muszę się wrócić. Jakie to jest posrane. Przecież przez całe miasto szedłem w jednym kierunku, a nagle nazad.
No ale idę, już nie będę wymyślał drogi, której nie znam. To nie jest mój dzień. Przejechałem tylko sto dwadzieścia kilometrów, a teraz cofam się już chyba z czwarty czy piąty kilometr, co znaczy, że nadłożyłem około dziesięć kilometrów idąc po znakach. No o co chodzi? Nie rozumiem tego najzupełniej. Naprawdę słabo jest, jest słabo. Ale trzeba znaleźć rozwiązanie i wyjście z tego kryzysu jeszcze przed wieczorem, tak żeby kłaść się spać z nadzieją na lepsze jutro. Najgorsze, co można teraz zrobić, to robić nic. Albo błąkać się bez celu. Ja mam cel. Muszę się z tego gówna wydostać. Zrobiłem kółko. Jestem w punkcie wyjścia. Czyli ten odcinek czterech kilometrów się wróciłem, muszę zrobić po raz kolejny. Wcześniej jeszcze robiłem po mieście ileś tam, ale to już nawet nie liczę. Jeszcze godzina łapania stopa i idę wcinać. Mamy kwadrans po siódmej wieczorem czasu polskiego. Tutaj jest kwadrans po ósmej, ale wiem, że biorąc pod uwagę czas słoneczny, to jest już tak prawie dwie godziny później niż w Polsce. W Gruzji tak będzie, bo w Gruzji będzie czas podobny do taki sam jak na zachodzie Rosji. Co mi pozostaje? Umyć się w morzu, zrobić pranie. Jak się okazuje, nawet i w słonej wodzie da się te rzeczy jako tako wyprać. Zlazłem już na dół i tak się rozglądam, czy mnie to nie podtopi, ale widzę, że słonecznik leży cały. Puszki po tuborgu. Widzę, że Turki piją to samo gówno co ruskie. Czyli, że raczej mnie podtopić nie powinno. Bryzy też się jakiejś specjalnie nie spodziewam, bo wczoraj się zasłoniłem od bryzy, a jednak nic. Patrzę na niebo. No, wczoraj niebo było gorsze, więc zakładam, że też nic się nie stanie. Jeszcze trzeba się tylko na szybko umyć. Ja, żeby nie wyciągać niepotrzebnie klamotów, skorzystam z lokalnych rozwiązań, czyli na przykład z tego. Tym się, tym się umyję i w tym zrobię sobie też pranie. Najlepsze, najprostsze rozwiązanie. Wykorzystywać to, co leży pod ręką. Kolejny piękny poranek rozpoczynamy od szycia spodni. Jest całkiem chłodno i to nawet bardzo przyjemnie, tak rześkawo, wieje wiaterek. Ale nie dajcie się zmylić, bo to tylko pozory. Jeszcze chwila, słońce zejdzie kawałek wyżej, chmury się rozpierzchną, jak zacznie napieprzać, to będzie. Jest szósta trzydzieści czasu polskiego, czyli siódma trzydzieści naszego.
Pakuję Majdan i lecę na wschód. Mam nadzieję, że się stąd szybko wydostanę. Cały wic polega na tym, że muszę się przedostać na koniec nadbrzeża portowego, idąc tędy, przeskoczyć przez nitkę linii kolejowej, przebiec przez autostradę, a potem znaleźć miejsce do łapania stopa. Kolejny przykład niezrozumienia dla idei podróżowania. Pan cieć i pani cieć w cieciówce po mojej lewej stronie. Śmieją się z tego, co ja robię. Kompletnie bez pojęcia, na czym polega cała zabawa. A przepraszam, a co oni zamierzają robić przez, przez następne dwadzieścia lat? Też tam siedzieć? Ja rozumiem, że człowiek dorabia sobie na emeryturze, na rencie albo coś. Ale dwudziestokilkuletni chłop siedzieć jako cieć? I kto tu się z kogo śmieje? Chyba prędzej ja z nich. Marnują swoją młodość. Gratuluję.
Sıçtım amına koduğumun oğlu ha. Yolu mu çekeyim?
Ulan Michael.
Nie, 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 nie.
Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi?
Co
Michael is fırlama fırlama. Turkish fırlama.
Böyle, o,
Aha.
Yeme.
böyle.
Aha.
Ha, yolu.
Ja, aha.
Okey.
To jest Trabzon
He, ana ana mı? He, he.
i najbliższa okolica. To się nazywa Złoty Strzał, bo jadę prosto do Rize.
Plaj.
Do, a z Rize do Gruzji jest tylko siedem dych.
Rize.
To znaczy, że jednym stopem przejadę trzy i pół stówy wzdłuż wybrzeża. To bardzo dobrze.
He.
A teraz idziemy na herbatę, no bo jak to tak w Turcji bez herbaty, nie? <laughs> Takie tam sobie jedna z miejscówek kurortowych, w których w okolicy jest setki, jak nie tysiące. Jeszcze jedna ciekawa rzecz, pewne akty przyjaźni, które u nas by tak nie bardzo przechodziły do porządku dziennego, ponieważ wiadomo, w naszych warunkach cywilizacyjnych jest tak, że między mężczyznami musi być pewien y, dystans, pewna autonomiczność każdego samca, bo wtedy się robi dziwnie. W tym kręgu cywilizacyjnym to nie tak.
Nice to meet you, good friend, yeah?
Eh, thank you, thank you for meeting.
Nice to meet you, good friend.
To co za oknem to Trabzon.
Kemikte kaldı. Bir ay.
Evet,
Mieścina, która liczy sobie parę set tysięcy ludzi.
Çömlekçi, sikiş.
Jedna z większych tutaj nad morzem.
Daha bak.
Chłopaki nawet nie zdają sobie sprawy z tego, jaki tarapat ściągają mi z głowy, transportując mnie przez tyle miast. Naprawdę.
Çömlekçi.
Przed nami już tylko Rize.
Çömlekçi pazar ha.
Nawet jak wysiądę w środku Rize, to wydostanie się stamtąd i dotarcie do granicy jakieś sto kilometrów to będzie pikuś.
Çömlekçi pazar. Dediğimizi kamera aç.
Jesteśmy w drodze i poznajemy kolejną ciekawą turecką potrawę.
Rusça konuşuyor.
To jest jakaś wariacja tego placka.
Bak.
Tutaj z białym serem. To trochę przypomina gołąbki.
Her şeyi kamera çekiyor, her şey. Sen sik Türk İçinden budur diye çekmezsen adam.
Nie wiem, co to jest. W liście, w liściach jest jakby ryż, ka, chyba ryż. Z mięsem?
He?
Çekerler.
Okazuje się, że jest lepiej niż myślałem. Mieścina Pazar. Jeszcze kawałek za Rizę.
Pazar, yes. Ahmet görüşürüz.
Świetna sprawa, bo o tym mówiłem, że największym błędem tej wyprawy było kierowanie się wybrzeżem, bo nie dość, że wolno, bo od wioski do wioski, to jeszcze z dala od prawdziwego oblicza Turcji. Byłem w tych wioskach yy, bardziej w głębi Turcji. To tak, to taką prowincjonalność widać, to, że ludzie, nie wiem, mniej się spieszą, mniej samochodów, przesiadują sobie tutaj gdzieś na tej swojej herbacie, gadają i mają cały świat w dupie. Idziemy dalej. Jesteśmy na północno, północnym wschodzie Turcji, w miejscowości Pazar i wracamy do tego, o czym była mowa na samym początku przygód w Turcji, czyli turecki kebab, który nijak ma się do tego, co my dostajemy w naszej bułce polskiej, bo bułka to jest, ale na zasadzie chleba. Tutaj mięsem chyba jest kurczak, to trochę dziwnie wygląda, ale smakuje jak kurczak. Papryka, cebula, pomidor i przyprawa w postaci soli, ewentualnie mm, papryki. To jest wszystko. Mm, tak wygląda najbliższa okolica. Knajpa. Niczego sobie, zwykła knajpa turecka. Patrzcie, jak niewiele trzeba do prowadzenia działalności gospodarczej. Parę rzeczy na krzyż. Jakaś coś do podgrzewania. I tyle. Oczywiście jest też opcja, widzę, kebabu w bułce. A tak się zastanawiałem, czego szukamy i dlaczego tak chodzimy.
Bir tane de kola ver.
I zdałem sobie sprawę z tego, że przecież no jestem w Turcji, tak? Czyli tutaj e, bardzo często takie spotkania z podróżnikami kończą się w knajpach przy herbacie i rzeczywiście tak też skończyło się to, to spotkanie. Myślałem, że to kebab w bułce, a tymczasem okazuje się, że bułka od kebaba ma trochę inne zastosowanie, bo to jest przykład y, bułki od kebaba, ale z serem.
Burada bu kız değil. Burada iki kız daha var. Bundan önce. E tamam, o beni tanıyor. Ben sürekli gelirim.
Po prostu. Dobra miejscowa na knajpę, nie? Koło postoju taksówek. Tutaj wszyscy jeżdżą taksówkami albo busami, także jest fajnie. Żałuję, że wcześniej nie odbiłem do centralnej Azji Mniejszej, bo na pewno byłoby ciekawiej. Jeszcze nie wiem, o co chodzi Husajnowi, ale zaraz zostanie to pewnie objawione. Okej. Okay.
Batum.
Batum.
Bak Batum. Okey.
Aha, super, okej. Okay. Charakterystyczne i przywitanie, i pożegnanie bodajże. Czyli, że podaję rękę jedną skronią z drugim człowiekiem, drugą skronią z drugim człowiekiem. Tu. A potem na serce. Nie wiem, gdzie jest to Batum. Ale myślę, że, że Husajn wie, co robi.
It's border?
Batum, Gürcistan.
Gurgistan, aha, super.
Ha bak. Şöyle.
Okej. Ja, merci.
Tamam. Ha. Bunu da
Tak, tak, tylko jeszcze się spakuję.
bunu kapat. Ha.
Aha.
Şurayı da dur, dur.
Okej, okej.
Ha.
Okay.
Ha.
Gurgistan. Uh, Okej, thank you for... Mhm.
Şunu cebine koy.
Aha.
Bunu da şöyle tut.
Okej, super.
Tamam, okey. Hadi.
Tak, thank you.
Goodbye.
Bye. Naprawdę człowiek się o mnie martwi. Czułem się naprawdę pod opieką. Przez te parę godzin było mi tak wspaniale, jak u mamusi dwadzieścia lat temu. To coś jest całkiem normalne. Samochód staje na drodze, nawet bez awaryjnych, stanął i stoi. Zaczepił mnie Gruzin, który słabo mówi po rosyjsku i twierdzi, że czy on jedzie autobusem, czy on prowadzi autobus, czy coś. Twierdzi, że zabierze mnie do Batum za godzinę, czyli do Gruzji. Mam nadzieję, że tak się stanie, chociaż jestem lekko podejrzliwy, bo to trochę dziwne. Muszę pilnować się bardzo mocno, bo ja wiem, że z jego strony to jest jakiś tam gest, ale, ale trzeba być ostrożnym. No. Okazuje się, że to jednak ja jestem po, po, pojebany, a nie Gruzin. Bo Gruzin naprawdę chciał mnie zatrzymać tylko po to, żeby ze mną porozmawiać, a dowiedziawszy się o mojej podróży, wsadzić mnie w autobus prosto na granicę. Trochę mi z tym głupio, bo, bo kiedy ja jako człowiek z zachodu widzę takie coś, jestem zdziwiony. Ja jako podróżnik już nie, bo wiem, że sam spotykając ludzi w podróży niejednokrotnie ich nocowałem albo chociaż proponowałem przenocowanie, nie wiem, oddawałem mapy, w jakiś sposób dzieliłem się sprzętem, jak miałem czym. Zdarzało się takie coś, jak najbardziej. Natomiast ja mówię to z perspektywy swojej, z perspektywy podróżnika, ale sytuacja, jaka wynikła, obudziła we mnie taki europejski instynkt podejrzliwości. Szok.
Nawet się ze mną dobrze nie pożegnał ten Gruzin. Aż mi głupio. Co prawda autobus w Turcji to są kopiejki, czyli jakieś, nie wiem, śmieszne pieniądze. On y, zapłacił mniej niż dychę za to. Natomiast fajnie z jego strony. Ja sam osobiście w Turcji gotówki nie wymieniałem, bo raz nie bardzo wiedziałem jak i gdzie, a dwa uznałem, że kraj jest za mały na wymienianie pieniędzy. Ale o tym zaraz opowiem. Dzisiejszy dzień mogę zaliczyć do tej pory, póki co, do naprawdę udanych. Oczywiście dużo się jeszcze może wydarzyć, bo mamy dopiero godzinę siedemnastą naszego czasu. Słońce powoli chyli się ku zachodowi. Ja natomiast, jak tylko przekroczę granicę gruzińską, będę musiał ogarnąć sobie miejscówkę do spania, bo, bo za dużo przygód to mnie już dzisiaj raczej nie czeka. A sam fakt, że kładę się, że będę miał możliwość położenia się spać w Gruzji, już będzie dla mnie czymś fantastycznym z punktu widzenia mojego morale. Dojeżdżamy do granicy. Tak więc czas pożegnać się z Turcją, krajem jednego z najlepszych, żeby nie powiedzieć najlepszego autostopu, z jakim miałem do czynienia. Ten kraj jeszcze będzie przeze mnie odkrywany, bo mi udało się go jedynie liznąć. Natomiast wszystkim tym, którzy tu jadą, powiem tak. Dostańcie się szybko do Ankary albo do Istambułu i czym prędzej spieprzajcie tanimi busami na prowincję. Odkrywać prawdziwą duszę tego kraju, bo tam ona się znajduje. Dobra, przejście graniczne. Teraz już nie ma jaj. Chowamy kamerę i jesteśmy grzeczni. Bardzo grzeczni. Widzę, kierowca nawet nie ogarnął, że, że mnie nie zostawił. Przywitałem się, powiedziałem, czy to już koniec. On tak, o, ty tu jeszcze jesteś. Mówię, no tak. Chciał mnie od razu wywalać, ale powiedziałem mu, panie, jeszcze plecak w bagażniku z tyłu. On, a rzeczywiście, rzeczywiście. Tutaj na przejściu turecko-gruzińskim tłok jest nie lada. Ludzie tu wsiadają, wysiadają z tych autobusów ilościami, mas-, w ilościach masowych. To takie białe na horyzoncie, co tam widać. Ten taki falisty budynek. Napis Georgia, czyli Gruzja. Przejście graniczne, strona gruzińska. Udało się. Na początku myślałem, że będzie biednie, bo chcieli jakieś pieniądze za bilet. A potem okazało się, że stanąłem w kolejce dla Turków, ale o tym dowiedziałem się od gościa, którego zaczepiłem pod sklepem. Okazał się być Gruzinem władającym rosyjskim. Przekraczaliśmy sprawnie, sprawnie, w ogromnym tłoku przejście graniczne tureckie i już byliśmy na końcu gruzińskiego.
Po odprawie paszportowej, kiedy chłopaki wzięli mnie na przetrzepanie. No i w tym momencie mój kontakt się urwał z moim gruzińskim przyjacielem. Teraz jestem już w Gruzji. Nie, nie, nie nada. Jak to z reguły bywa na przejściach granicznych, rozp***ol po jednej i po drugiej stronie. Mamy godzinę dwudziestą czasu naszego. Czyli tu może być dwudziesta pierwsza, nawet dwudziesta druga, bo w Gruzji może taki sam czas jak na zachodzie Rosji. Chłopaki mnie przetrzepali jak burą sukę. Oczywiście nagrali wszystko. Teraz największy problem, czyli tak, co zrobić z kimą? Z tego co się orientuję, to tutaj jest morze. Tylko że kimanie tutaj w strefie nadmorskiej to też problem związany z bezpieczeństwem. Bo co z tego, że są leżaki, skoro cholera wie, kto to może do nie przyjść. Jest jeszcze jakaś, widzę, straż wodna. Nie chciałbym ich prowokować. Kończy mi się woda. Muszę coś wymyślić. Ale najpierw muszę sobie siąść i odsapnąć. Sukces! Znalazłem prysznic na plaży. Cywilizowany kraj. Fantastyczna sprawa. Z tym prysznicem tak łatwo nie będzie, bo ledwo tu siadłem. Już się do mnie jakiś Turek dostrał, który się mnie o tą prysznic pyta, więc chyba jest jakimś cieciem na tej plaży. Nie dziwota. Dlatego chyba się ograniczy do umycia nóg. Yy, natomiast patrzcie, tam na przejściu granicznym obok flagi gruzińskiej jest flaga Eurosojuza. Chociaż Gruzja nie, jest, nie wchodzi w skład Eurosojuza. Ja szukam miejsca pod kimę. Wiem, że jakiś ileś stąd, właśnie nie wiadomo czy kawałek czy więcej, uchodzi jakaś rzeka do morza, większa. Ale jaka i jak daleko stąd, nie mam pojęcia. Więc ta noc będzie czujna, bo de facto teraz jestem w stanie jeszcze przejść jakiś odcinek, no ale i tak trzeba się położyć spać i zacząć dzień od nowa dopiero jutro. Dopiero jutro będę w stanie zorganizować sobie kimę w jako takich warunkach. Los pokaże dzisiaj, czy uda mi się przejechać tędy, czy może raczej przez centrum. Z tego co widzę tutaj obok, to chłopaki mają zajebisty sposób na łowienie ryb. To jest właśnie piękne, bo, dlatego, bo to kolejna kraina geograficzna, w której ludzie mają inne niż my na zachodzie podejście do czasu. I ta magiczna moc czarnej substancji.